Cześć kochani, dzisiaj przychodzę do Was z haulem kosmetycznym. Troszkę tych rzeczy mam, także nie przedłużając zaczynam. I zacznę tutaj może od makijażu, bo pielęgnacji mam więcej. Pierwszy kosmetyk to jest ten słynny podkład z Catrice. Ja niestety mam go w odcieniu zero dwadzieścia i on jest tak jakby pół tonu na mnie za ciemny. Także będę polowała jeszcze na ten zero dziesięć, jak znajdę, to na pewno kupię. Z pipetką, bardzo dobrze kryjący, na pewno go dobrze znacie, ja go kupiłam w Hebe za dwadzieścia osiem złotych. Kolejna rzecz to jest już przeze mnie używana mgiełka z Inglota. Tak wygląda opakowanie, zaraz je wyrzucę do kosza, a tak wygląda sama mgiełka. To jest mgiełka nawilżająca, która pachnie przepięknie. Poleciła moja, poleciła mi ją moja koleżanka Alicja, której dziękuję. I pozdrawiam Cię, kochana, bo mgiełka jest naprawdę świetna. Bardzo fajnie nawilża, fajnie się nadaje i na makijaż, i um, od razu na pielęgnację, bądź po prostu jako takie odświeżenie, nawilżenie skóry, kiedy, kiedy tego potrzebujemy. Następna rzecz to jest, um, to jest pomadka, którą mam na ustach, tylko widzę, że ona w kamerze w ogóle wygląda na jakąś różową, a ona jest, słuchajcie, bardziej fioletowa niż różowa. To jest pomadka z Golden Rose i to jest ta Kiss Proof, czyli taka, wiecie, całuśna. Ona wygląda tak i ona jest, słuchajcie, taka trochę fioletowa. O. Nie wiem, jak to na ustach wygląda. Tutaj fiolet, a w kamerze wydaje mi się, że wygląda na róż. Ale powiem Wam szczerze, że ją kilka razy miałam na ustach i pomadka jest naprawdę świetna. Kosztowała około dwudziestu złotych. Wygląda super na ustach, bardzo długo się utrzymuje. Kolor wydaje mi się, że mi pasuje dla blondynki taki. I będę chciała wypróbować sobie jeszcze jakieś inne kolory. Następna rzecz to jest Beauty Blender, czarny Beauty Blender. W sumie to jest Touch of Beauty z Douglasa i powiem Wam szczerze, że jeżeli chodzi o samą strukturę tej gąbki, materiał, z którego jest wykonana, to już jest moja druga albo trzecia gąbeczka z Douglasa. Jest o wiele, wiele lepsza niż ten oryginalny Beauty Blender. Uwierzcie mi, spróbujcie sobie. Kosztowała około czterdzieści dziewięć złotych, ale naprawdę jest świetna. E, także to jest mój kolejna, moja kolejna gąbeczka. Następna rzecz to jest yy, nowy podkład z Laury Mercier, dwufazowy. Ja już mam go w odcieniu Dusk, używałam go w lato. E, a teraz właśnie na ten okres zimowo-wiosenny mam odcień Ka- cashew? Chyba tak to się czyta. I to jest ten dwufazowy, który już Wam kiedyś mm, pokazywałam. Uwielbiam go, będzie test na żywo na kanale, także yy, wypatrujcie. Kolejna rzecz to jest z Diora. Z jednej strony rozświetlacz w sztyfcie, a z drugiej strony mm, bronzer. Yy, kremowy kosmetyk do konturowania twarzy. Ja mam w odcieniu zero zero dwa. Już Wam robię swatcha bronzera. Już raz używałam i nawet fajnie to wygląda. I rozświetlacza, nie wiem czy zobaczycie, ale tak to się prezentuje. Róż, ym, rozświetlacz i bronzer też. Jak będziecie chciały, to zrobię Wam e, test na żywo tych produktów. Następna rzecz to jest z takiej limitowanej edycji Art Deco, tej takiej sylwestrowej. Taki pyłek z drobinkami. Yy, taki puder, puder z drobinkami. O, ale będę miała brudno, ale dzisiaj sprzątam, to nic. Tak to wygląda. Fajny gadżet, jeżeli chodzi o na przykład, nie wiem, Sylwestra, czy, czy jakąś inną imprezę. Można to użyć na włosy, na ciało, na balsam, żeby się fajnie trzymało. Także fajny taki gadżet. I to już jeżeli chodzi o takie bardziej makijażowe rzeczy, to by było na tyle. I teraz pielęgnacja. Słuchajcie, z Alterny. Mgiełka, yy, taka mgiełka na objętość do włosów i to jest bardzo fajna rzecz. Już używałam raz i wydaje mi się, że naprawdę ta objętość jest widoczna na włosach. Yy, spryskujemy na mokre włosy i później stylizujemy jak zawsze. Także będę używała i jeżeli chodzi o, o moją opinię, no to pojawi się pewnie w ulubieńcach albo w denku. Następne rzeczy to są gąbeczki do, yy, ja ich używam albo do zmywania maseczek, albo po prostu do, yy, wiecie, jak yy, robię sobie demakijaż buzi, to nie zmywam ręką, tylko właśnie takimi yy, gąbeczkami bardzo lubię. Kosztują piętnaście złotych dwie sztuki, już mam w denku tamte dwie, także musiałam zmienić. Yy, żel pod prysznic z Farmony o zapachu yy, cytrusowa euforia i tutaj są mandarynki, pomarańcze. Zapach jest obłędny, słuchajcie. Hmm, piękny, taki bardzo świeży. To jest aż czterysta dwadzieścia pięć mililitrów i też kupiłam za jakieś, nie wiem, siedemnaście chyba złotych. Hmm, także taki żel pod prysznic. Kolejny żel pod prysznic to jest z Lidla, marka Cien. pięćset mililitrów, jeszcze tego nie miałam, ale odkręciłam sobie w sklepie i Uch, pięknie pachnie, takim mlecznym kokosem. I też nie kosztował dużo, bo jakieś chyba cztery złote. Kolejny żel pod prysznic, który aktualnie używam, ale też go niedawno kupiłam, to jest z Douglasa, z ich nowej serii Less Delicious o zapachu Coco Vanilla. Już z tej serii mam świecę, już Wam pokazywałam i do tego jeszcze mam krem do rąk. Także takie dwie rzeczy, pięknie pachnące oczywiście. Coco Vanilia, wiecie, że ja lubię takie mega słodkie rzeczy. Następna rzecz też z Douglasa to mydełko do rąk, które też aktualnie używam. Też już Wam je kilkakrotnie pokazywałam, o zapachu mango. Pachnie przepięknie, jest bardzo wydajne, gęste i dobrze nawilża dłonie, także nie trzeba już później kremować. Kolejne dwie rzeczy to są suche szampony Batiste. E, tutaj mam w ogóle jakąś nową wersję, jeszcze wcześniej nie miałam, a tu mam tą Floral. E, słuchajcie, ja suchych szamponów mm, za bardzo nie lubię używać, ale już jak muszę, to używam. Szczególnie jak rano mam do pracy i wstanę spóźniona i nie chce mi się myć głowy i robię tego mojego takiego kokona na głowie, to zazwyczaj też mm, sobie spryskuję właśnie suchym szamponem, żeby one nie były takie nieładne. Ale powiem Wam szczerze, że przy dłuższym używaniu te suche szampony bardzo wysuszają skórę głowy i no, nie polecam za często stosować. Następna rzecz, to już też wiecie, że to jest mój ulubieniec. Uwielbiam płyn micelarny z L'Oreala, kupiłam w promocji za szesnaście złotych, dokładnie piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Już go też aktualnie używam, bardzo lubię ten płyn micelarny, on naprawdę ładnie i delikatnie usuwa cały makijaż. Kolejna rzecz to jest maska z Kallosa algowa, którą też aktualnie używam, jest pod moim prysznicem, dlatego jest trochę brudna. Ale uwielbiam te maski Kallosa, już Wam mówiłam kiedyś, mm, tak, które maski bardzo lubię, a które niekoniecznie. I ostatnie trzy rzeczy to jest duet z Dove, szampon i odżywka, i to jest ta seria Intensive Repair, czyli taka bardzo odżywcza, regeneracyjna, wygładzająca, nawilżająca. Szampon czterysta mililitrów, odżywka dwieście mililitrów. Słuchajcie, i ostatnio się zastanawiałam, nie rozumiem tego, dlaczego zawsze robią większe szampony niż odżywki. Powinni robić tak samo, albo dwieście, dwieście, czterysta i czterysta, bo to ja na przykład, nie wiem, więcej zużywam odżywki, tak jak mam jeden do jednego niż szamponu zawsze. I te odżywki są zawsze, nie rozumiem tego. Jak wiecie, o co mi chodzi, to, to dajcie znać, czy też mieliście takie <laughs> rozkminy. Moim zdaniem zawsze powinien, nie wiem, pięćset mililitrów odżywka, a na przykład trzysta szampon. To by akurat dla mnie było ok. No i ostatnia rzecz to jest Gliss Kur ze Schwarzkopfa.
Dwufazowa mgiełka, też w promocji kupiona za dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć, nawet Wam cenę zostawiam specjalnie. Bardzo lubię te mgiełki, zmieniam sobie te kolory, raz czarna, raz różowa, raz niebieska, one wszystkie bardzo fajnie ułatwiają rozczesywanie włosów i powodują, że te włosy są takie miękkie, sypkie, także bardzo lubię. Po każdym myciu na wilgotne włosy przed prostowaniem i suszeniem rozpryskuję sobie i włosy są naprawdę super, później jakieś serum i gotowe. To było na tyle. Dajcie znać, czy coś Wam się spodobało, czy coś mieliście z tych produktów. Jeżeli chcecie jakiś test na, test na żywo jakiegoś produktu, też oczywiście dajcie znać. Zapraszam na wszystkie portale społecznościowe i oczywiście do subskrypcji, jeżeli chcecie być na bieżąco. Zostawcie ślad po sobie w komentarzu i łapkę w górę, jeżeli filmik Wam się podobał. Do zobaczenia, buziaki. Pa, pa!